Przez długi czas byliśmy w cieniu, skazani na zapomnienie. Upadliśmy, ale nie zostaliśmy pokonani. Przetrwaliśmy. W naszych sercach nigdy nie zgasł ogień. Nigdy nie przestaliśmy wierzyć, bo my nie jesteśmy tylko kibicami. My jesteśmy rodziną. Jednym wielkim, bijącym sercem.
Brawo! Dalej to trzymamy! Dawaj! Pany, nie ma kurwa barier, nie ma barier! Kto wygrał mecz?
Teraz przy piłce Lis i Orlik. Lis lewą nogą. Dobrze wychodzi Mężyk. Piłka! Wybita z linii bramkowej. Jeszcze dobitka! I jest Zimnicki! 1-0! Zimnicki zachował zimną krew! I pakuje piłkę do bramki!
Dzięki, Bartek. Ale zajebiście. O to chodzi.